Dzisiaj już jesteśmy w Minecrafcie. To jest mój golem. I on tu chodzi. I no, spełnić kolejnego. I oswoić też. Oj. Walka Zbyszków. Jak coś, to mogę. Czy jesteś mój? Nie. Jesteś nie mój. Więc chodź. Zbyszek. Zbychu, no oswój się. Ale tego napisz jeszcze raz ryb w komentarzach. A jeszcze spełniam kolejnego. O. No i mam dwóch Zbyszków. I zobaczyć, czy drugi też przyjdzie, bo on taki się. Idą. Idą obydwa. Jeden Zbyszek, drugi Zbyszek. Okej, dobra. Zbyszki przeliczone, teraz sobie do Netheru. Pamiętacie rodzinkę piglinów? Z odcinka pierwszego? A jeśli pamiętacie, to was rozczaruję jedną rzeczą. Co? Zbyszki też tu są. Zostały tylko dwa pigliny. Chodźcie, w Netherze jest jeden, co zginął. Więc chodźcie, wracajmy do domu, no. Lepiej Zbyszki. No. Aha. A jest drugi. Leczycie żelazo? A nie. Chodźmy się przespać. Zbyszki. Spaliście ze mną? Okej. Teraz wiecie, co będziemy robić? Oswajać villagera. I w ogóle mam pomysł, żebyśmy po kolei oswajali każdego moba. Jeśli się da. Ale najpierw ja szukam sobie villagera.
Gdzie on może być? To gdzie on jest, ten gałgan? Innego nie ma, kiedy go potrzebuję. O! O! Zamiast tego. Okej. Mamy gałgana. O, dzieciak jest. Co on teraz będzie robił? Poczekaj, zaatakuje? Nie. Dobra, zaatakuje może. A ten mały tu idzie. Aha, bo jak ja trzymam. Czekaj, zaatakuje kogo? I oni będą bić tą... Znaczy wiem, że Zbyszki będą, ale co ten mały robi? Nie. Oswoję jeszcze jednego. Dużego. O. Myślałem, że to jest inny, ale dobra, farmer. O nie! Nie, oni teraz go utuką. O, ten mój. O Jezu. Będą mieli taniej? U mnie czy co? Zbyszki, nie przeszkadzajcie mi. Bo chcę go oswoić. O. Jeszcze chyba nie będę mógł z nim tradować. Widziałem, że farmer tak potrafi. Poczekajcie. Okej, zbiórka pod portalem pod Netherem. Jeden Zbyszek jest. Zbiórka. Okej. Villager jest. Jest, jest. Okej, jeden Zbyszek i villager są. Okej.
Czaj. Co się stało z Zbyszkiem? Aha. Bardzo, bardzo, mega, mega, mega daleko. Do mnie tepnęli. O, mało się tepnął. Chodźcie za mną. Jest niebezpiecznie. No. Czekajcie, to dobra. Teraz będziemy oswajać po kolei moby. Nie toperz, okej. A jeszcze raz sprawdzę, czy nie oswoiła. Ja. Okej. Tu. Tu. I szukamy. Jajka są. I toperz to jest najbezużyteczniejszy mob z gry. Jabłka gdzieś tutaj powinny być. A może tu będą jabłka? Czekajcie chwilę. Ja teraz szukam jabłek i się tak za bardzo nie odzywam. Są te głupie jabłka. O, okej. To już wiedział, gdzie szukać. Tylko on od razu leci. No właśnie o tym mówiłem. Dobra, zabijcie tego nietoperza. Jego się nie da oswoić. A gdzie jest drugi Zbyszek?
Okej. Więc tak właściwie wasza wygląda. To czekaj. Co jeszcze można oswoić? Pszczoła odleci. Blaze. Blaze, Blaze, Blaze. Mój ulubiony. Najpierw pałki Blaze'a. Płomienna różdżka do walenia się nogami. Kiedy? Powinno być żółte jajko chyba. O, płomyk, dokładnie. Czemu on nie lata? Czy on umie latać? Nie idź do wody. Chodź. Blaze. Blaze. No właśnie mówiłem, nie iść do wody. No chyba, że on tu nie może latać. Bo no to logiczne. A może tamten Zbyszek utknął w netherze? Ej, to możliwe. Okej, Blaze, no Blaze tu lata jak. Jeden Zbyszek. A no, utknął w netherze jeden. A mam, ale mały umarł. A nie, wszyscy żyją. Pięknie. Okej, tak. Jeden Zbyszek. Drugi Zbyszek. Dwóch villagerów i Blaze. Wszyscy są. Wszyscy pięknie, ładnie są. Poczekajcie. Może chciałem zobaczyć, jak to nie wygląda jakoś. Ale mam lepszy pomysł.
No, usiądź. Okej. Obrażony na cały świat. Ty mały? Okej, Blaze już siedzi. Widać, że po tacie. Dobra, macie, chodźcie. Oj. Jest. A z tej różdżki mogę sobie zrobić se. Okej. Czekaj, po co mi to? Grabieżca. O, już daję emeraldy. Dziękuję. Nie wiem, po co oswajać tych villagerów. On próbuje. <laughs> On próbuje strzelić, ale nie może. Nie! Chłopie! Chłopie! Przesadziłeś. Przesadziłeś. Nic się nie stało, Zbyszek. Wszystko dobrze. Okej, robimy tortury dla... Robimy tortury dla villagera. Bo nie, bo zamknął. Ja nie mogę, co za pillager, no. Tylko pięknie, ładnie. O, szkieleta będę miał swojego, o. Wszyscy idą tu. Okej, to jest świeca. Przynajmniej coś tu miało być świecą. Tu jest kość. Szukam kości w nadziei, że się znajdę. Gdzie jeszcze ten moment? Nie nastanie. Okej, szukam. Gdzie jest kość? Where kość? Nie tu. Będzie. Mączka kostna. Ale już kości to ani me, ani b, ani kukuryku. O. Jeszcze gdyby nam zabrakło.
Widziałem tam jednego, ale nie wiadomo. Idealnie. Okej. A no, bo jednego Zbyszka mi utukli. Ojeju. Szkielet. O Boże. Chłopie. Chłopie. Proszę mi tu nie zabijać szkieleta. A i jak nie widzieliście niego, no shorta, to zgadnijcie, kto to jest w komentarzach. Mój skin. Kto ten ktoś wam przypomina? Kogo wam ten ktoś przypomina? Nie, no to jest ta sama sytuacja. Utuczcie go. Nie, ja nie mogę. Albo to po prostu Zbyszka nie będziemy mieli w naszym składzie. Boże. Okej, dobra. Pyk. Nie. Pyk. Robimy armię szkieletów. O, i Blaze też może być. Jeden siedzi. No chodź. No chodź tu, głupku. No chodź tutaj. No chodź tu. No chodź tutaj. No wreszcie. <gasps> Nie, nie. Ja nie mogę. Jak nie urok, to... No. No ale będę miał szkieletów i grabieżców. Grabieżca jest gdzieś tam na dole. Niszczyciel. Jeszcze będę miał dewastatorzy, dewastatorzy.
Nie popychaj go, proszę. Szkielecie. Miał armię szkielaków. I jeszcze dowalę dewastatorów. Co ty kurwa uciekasz? Jań. O swój... O, wreszcie. Cię posadziłem. Weź. Cię pychałeś. Choć jeszcze posadziłem? Nie, trzech szkieletów i dwóch grabieżców. To na razie tyle. Ale ja zrobię jeszcze... Co to było? Chyba walnąłem szkieleta. Czekaj. Utuczcie go. Utuczcie go. Utuczcie go. O nie, to nie tego. Okej. Przepraszam. Ja już nie wiem którego. Czekaj, dam wam zbrojkę. Może założę szkielety. Proszę tam się nie bić. Jeden założył. Jo, jakie mądre szkielety. Dobra, dam wam po netherite'owej zbroi. Macie. Macie. Tu, szkielet. Tu. Szkielet. Szkielet, no. Czekaj. Chodź. Czekaj, popchnę go. Idź. Tu. Chodź. No chodź tu do netherite'owego seta, no. Nie tam. Nie. Szkielety, no. O tu netherite'owy set. Szkielety. Szkielet. No podnieście to. Jeden ma. Chodź. No, jakim cudem ten założył? No jakim? Chłopie, wiesz? Chłopie. Chłopie, możesz przestać celować we mnie tą kuszą? Możesz? To za ciężko.
No, żyją obydwa. Gdzie jest? Aha, jeden pewnie, poczekajcie. A no tak. Uwaga, poczekajcie, bo teraz muszę mieć misję, żeby nie zakończyć wam filmu. O! Okej, dobra. No i nie robisz, co się zgubiło, ale dobra. Załóż... O nie, zapomniałem. Aha. Tej. Ale jak szkielet ma czopkę. No i trzeba było brać seta. No, trzeba było brać seta, którego ode mnie dostałeś. Co nie? No właśnie. Jakie takie rzeczy to trzeba brać. Co nie, szkielecie? I grabieżca? No. A ty też się jarasz? Nie, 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 nie. Albo dobra. Niepotrzebni mi ci villagerowie. Dawaj, grabieżca. A, i powiem wam ciekawostkę o grabieżcach. Grabieżca będzie tłukł wielkich villagerów, ale już nie będzie małego, widzicie? No. Chodź. Chodź. No. Widzicie? Tamtego od razu tukli, a tego nie tłuką, nawet jak chodzi obok nich. A to niby chodzi, niby nie. A ty sobie poczekaj. A to odpoczywasz sobie pod drzewem, hm? Co nie, panie kolego? W netherite'owym secie? Szkoda, że ci enchantowanego nie dałem. Tej, panie villagerze, proszę mi nie wypychać tego szkieleta, bo on cię... Panie grabieżco, ty też. No tak, tak. Jak tam? Panie szkielecie. No, widzicie? On ma hełm, a się nie jara. A że... Ja już sobie myślałam, że on ma drewniany miecz. A ma łuk. O, jeszcze jednego dużego tylko. A pomogę im. Co mi szkodzi? Jeszcze się pewnie szkielet dołączy. No i zobacz, nie jara się.
A ci się nie raja, bo on od słońca ginie, to chyba każdy wie. A oni nie. Oni mogą sobie chodzić dzień i noc. Ale chociaż szkielet się nie jara, to i tak się boi i woli być pod osłoną. No. No, dzisiaj wam właśnie zaprezentowałem ciekawostkę o tych, jak to się nazywa, szkieletach i pamiętajcie o subku i lajku. I właśnie mówię wam teraz o tej przerwie, której niestety muszę zrobić na 2-3 tygodnie, no ale damy radę wszyscy. Potem wracam z odcinkami 2 razy mocniejszymi, więc dobra, ja zmieniam jeszcze skina, może jeszcze minutę, ale za chwilę już się będę z wami żegnał, bo też odcinki nie mogą mieć, znaczy mogą mieć, ale jak to no, dopiero to zgadnijcie, kto to był, ten pan, którego wcześniej miałem za skina, no. A moich dwóch grabieżców i szkielet, że gdzieś się teraz poszli na kawkę. Sobie gdzieś poszli. Zobaczę, czy do Netheru nie weszli. Sprawdzę, gdzie są, zlokalizuję ich i... Gdzie oni polazli? A w Netherze. O nie! Nie! Jeśli wytrwaliście do tego momentu, to jednemu napiszcie RIP w komentarzu. No macie dwa zadania do komentarzy. Napisać RIP i zgadnąć, co to za pan. Jeśli dobrze napiszecie... Nie, nie, nie! Szkielet, wyjdź stamtąd. O nie. Ja może lepiej niszczę ten portal. Postawię to. I tak będzie stało. Ale jak już jest portal z rogami, to... No dobra, szkielet i jeden grabieżca się z wami żegnają. On idzie polować na jakichś villagerów. A ja się żegnam. Pa! Pa. Widzowie, jutro zakładamy nową wioskę. Pa. Pamiętajcie o subku i lajku, a ja już nie przedłużam, tylko kończę.